Cześć, ja jestem Szymon i witam Cię na kanale Szkoła Wygrywania. Popraw jakość życia. W dzisiejszym odcinku poznasz pięć umiejętności, które posiada każdy człowiek, który jest bogaty. Zapraszam do oglądania.
Zanim zaczniemy, to chciałbym Cię bardzo serdecznie zaprosić na mojego newslettera, gdzie raz w tygodniu wysyłam sposoby na poprawę jakości swojego życia w obszarze zdrowia, ducha czy finansów. Gorąco zachęcam. Zapisać się możesz na szkoła wygrywania kropka p l slash lista.
Pierwsza rzecz to jest wstawanie wcześnie rano. Mówiłem o tym już w co najmniej jednym filmie. Na pewno w filmie sześć plusów porannego wstawania. W największym możliwym skrócie, jaki się da. Wstawanie rano daje większą koncentrację do pracy, bo rano jak wszyscy śpią, to nikt ci nie przeszkadza. Wstawanie rano zmusza cię do spania regularnie, co poprawia jakość snu. Wstawanie rano i praca nad zadaniami z rana sprawia, że nabieramy rozpędu wcześnie, rano na początku dnia i wchodzimy z buta w dzień, gdzie inni dopiero zaczynają się rozbudzać. Wstawanie wcześnie rano uczy gospodarowania swoim czasem w taki sposób, że możemy rano poświęcić czas na pracę dla siebie. I wstawanie wcześnie rano oszczędza nam sporo czasu, bo zamiast oglądać filmy lub seriale do późnej nocy, to idziemy spać. Nie przedłużając, wstawaj wcześnie rano. Druga rzecz to jest otaczanie się ludźmi sukcesu. No tutaj sukcesu, bogactwo to wymieniam, e, stosuję to wymiennie, więc e, traktujcie to jako bogactwo. I ci bogaci ludzie mają taką cechę, że oni dobierają sobie znajomych, a nie znajomi dobierają ich. Nie spotkałem jeszcze w swoim życiu człowieka, który odniósł jakiś sukces w życiu, który spotyka się z ludźmi tylko dlatego, że są fajni, czy że ich po prostu lubi. Ludzie sukcesu otaczają się innymi ludźmi, którzy odnoszą sukcesy. I zapytasz mnie dlaczego? Nie wiem. Znając życie tych czynników takiego zachowania jest wiele. I pierwsze, które przychodzi każdemu, ale to każdemu do głowy, to jest polskie stare powiedzenie, że z kim przestajesz, takim się stajesz. Moim skromnym zdaniem, co zauważyłem też po sobie, to człowiek, który coś w życiu chce osiągnąć i ciągle się rozwija, zaczyna inaczej postrzegać świat, inaczej myśleć i inaczej rozmawiać. Wtedy takie rozmowy z innymi ludźmi, którzy się nie rozwijają, stają się nudne i nieciekawe. Jak nie masz z kimś o czymś rozmawiać, to, to nie masz co kontynuować takiej znajomości.
Kolejna rzecz to ciągłe uczenie się i poznawanie nowych rzeczy. I ludzie sukcesu ciągle się uczą. I ciągle poznają nowe rzeczy. Ciągle czytają nowe książki, przerabiają jakieś kursy, ciągle studiują nowe metody myślenia i ciągle testują nowe rozwiązania. I dlaczego tak jest? No dlatego, że czytając coś nowego, zawsze można coś nowego znaleźć, co sprawi, że zaczniesz myśleć w innych kategoriach. O swoim życiu oczywiście. Nigdy nie wiesz, która myśl czy które zadanie sprawi, że zmienisz swoje postrzeganie świata. Dlatego ludzie sukcesu ciągle czytają, czytają i uczą się nowych rzeczy. Cały czas, codziennie. Kolejna rzecz to planowanie i stawianie sobie celów, żeby je osiągać. I każdy człowiek osiąga swoje cele i do nich dąży. Człowiek, który odniósł jakiś sukces w życiu. I każdy właśnie bogaty człowiek, który sam osiągnął swój majątek, pracował i dążył do zbudowania czegoś swojego, to zawsze to dążyło się, związało się z jakimś dążeniem do celu. I aby osiągnąć cele, trzeba planować i pracować zgodnie z planem. Nie ma innej drogi. Dlatego właśnie kolejną umiejętnością jest umiejętność stawiania sobie celi i ich planowania. Jak nie masz celu i planu, jak go osiągnąć, to go nie osiągniesz. Jak nie osiągniesz swoich celów, bo czy tego chcesz, czy nie, to jakieś cele masz, to nie osiągasz sukcesu. W tym też jesteś bogaty. I piąta i ostatnia umiejętność to umiejętność wyciągania wniosków z tego, co robimy i uczenia się na błędach. Większość z nas nawet nieświadomie popełnia ciągle te same błędy. Nie wyciągamy wniosków z tego, co robimy, nie potrafimy zatrzymać się i zadać sobie trzech podstawowych pytań, czyli co działa, czego brakuje i co dalej. A osoby, które w swoich biznesach osiągnęły sukcesy, robią to cały czas. I nie dlatego, że nagle zmienili swój mindset i cały czas szukają właśnie tego, czy popełnili jakiś błąd, ale dlatego, że pracując nad swoją firmą i jej przychodami, klienci odpowiadają na to pytanie im cały czas z wielką skutecznością i regularnością. To samo dotyczy się partnerów, którzy jak czegoś nie dowiozą, to firma dostaje po tyłku i wie, że z nimi nie warto już robić biznesu. A zwykła osoba, która pracuje na etacie, nie ma takich problemów. Czy robi błąd w swoim życiu, czy nie, no to przeważnie prześlizguje się z miesiąca na miesiąc, a jakoś życie albo stoi w miejscu, albo się pogarsza.
Dlatego zadaj sobie czasem te trzy pytania i wyciągaj wnioski z tego, co robisz i jak robisz. I to było na tyle, jeśli chodzi o ten film. Standardowo zapraszam Cię oczywiście na mojego bloga szkoła wygrywania kropka p l, na mojego Instagrama Szkoła Wygrywania. I oczywiście, jeśli film dał Ci trochę wartości, to tam zostaw coś po sobie, jakąś łapeczkę, czy jakiegoś tam subika, albo komentarz napisz, żeby ten algorytm YouTube'a tam troszkę, wiadomo, zadbał o mnie, bo, bo wiadomo, że jak im więcej wyświetleń, tym bardziej się chce te filmy nagrywać. Dzięki i do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć!